Hello! Witam Was w kolejnym vlogu na naszym kanale. Jak widzicie, nie ma dzisiaj ze mną Kaliny, a to dlatego, że mamy ferie i Kalina jest na e, swoim wyjeździe, więc trzymajmy kciuki, bo jak wszystko pójdzie dobrze, to zobaczymy też vloga z wyjazdu Kaliny. Mm, ze mną dzisiaj niestandardowo będą moi rodzice i moje siostry, więc zapraszam Was na takiego rodzinnego vloga z wyjazdu na ferie. No i co? Polećcie z nami na Kostarykę.
And when you play guitar, I listen to the strings buzz.
Hello, siedzimy już w samolocie, jesteśmy e, w trakcie przesiadki. To jest nasza pierwsza przesiadka. E, lecieliśmy z Wiednia do Zurichu i teraz jesteśmy w Zurichu i z Zurichu lecimy do Montrealu. W Kanadzie mamy kolejną przesiadkę i już lecimy docelowo na Kostarykę. Witam się z Wami z lotniska w Kanadzie. Mamy tutaj przesiadkę. Mieliśmy mieć przesiadkę tylko dwie godziny, ale ze względu na to, jaka panuje aktualnie pogoda w Kanadzie, czyli e, burze śnieżne, wszystkie loty są poopóźniane lub poodwoływane. Nasz lot e, pierwotnie był opóźniony dwie godziny, teraz jest opóźniony już trzy godziny. Przed nami aktualnie jeszcze przynajmniej dwie godziny oczekiwania na samolot, następnie około sześć godzin lotu e, i następnie myślę, że tak dwie do trzech godzin, żeby dotrzeć do hotelu. Hello, dolecieliśmy już na Kostarykę. Pomimo tego, że mieliśmy wczoraj całkiem spore opóźnienie, to udało nam się dotrzeć. E, jesteśmy właśnie w trasie do naszego głównego hotelu. Po drodze e, mamy w planach zahaczyć o taki most z krokodylami. A teraz stanęliśmy, żeby pójść na taki targ warzywno-owocowy.
Mam nadzieję, że mnie słychać. Zatrzymaliśmy się właśnie na moście, pod którym wygrzewają się krokodyle. Nie wiem, czy to widać, ale tam, a tam to już w ogóle jest ich po prostu multum. Tam w oddali też widać kolejne, które gdzieś na jakichś takich płyciznach mm, się wygrzewają. Są nie dość, że przeogromne, to jeszcze jest ich bardzo dużo.
Ile naliczyłyście krokodyli?
szesnaście.
szesnaście.
Strasznie dużo.
A tam są takie dwa malutkie. Chwilą tutaj była taka, taki żuraw czy czapla, nie wiadomo co to było. I się zastanawialiśmy, kto będzie miał obiad. Ała, żuraw czy czapla? Znaczy czapla czy krokodyl.
Ale, bo to będzie... Raz, dwa, trzy i tutaj w wodzie czwarty. A tam taka jaszczureczka. Widzicie tą jaszczureczkę? O, jak biegnie. Jakiś gekon. Teraz przeszliśmy na drugą stronę i wszystko to, co widać tam w tle, należy do lokalnego parku narodowego. Hello, witajcie. Dojechaliśmy już do naszego docelowego hotelu i teraz zrobimy wam szybki room tour. Zapraszam, zapraszam. Tutaj przed wejściem mamy taki gigantyczny stół, bardzo fajnie. Będzie można tutaj siedzieć i jeść, yy, ob obradować.
Uno.
Tu mamy wejście, zapraszam. Po wejściu widzimy taką dużą, przeszkloną kuchnię, bardzo mi się podoba, z której jest widok na basen, e, więc dzieci będą mogły się kąpać, a my będziemy mogli doglądać je stąd. Zapraszam dalej. Aha, no i właśnie. Gigantyczna amerykańska lodówka. Zapraszam, zapraszam, zapraszam dalej. Tutaj mamy wielki salon, e, w którym również mamy wielki stół, kanapę, dużo okien. Jest super. Zapraszam dalej.
Welcome.
Następnie możemy iść w prawo albo w lewo.
Albo
Tutaj jest pierwszy pokój. Następnie mamy taką niedużą łazienkę oraz drugi pokój, drugą sypialnię. I teraz najfajniejsze. Tu mamy wyjście na balkon.
Z którego widać morze. Można sobie wieczorem usiąść. W dzień również. O, patrzcie, tam surfują. Pan surfuje, surfuje. I ptaki nad wodą. Ale jak fajnie lecą. No i tak to u nas wygląda. Tu spędzimy kolejne dwa tygodnie. Jeżeli dobrze mi się wydaje, to mm, tutaj będzie zachód słońca po tej stronie i byłoby super, bo wtedy centralnie z naszego pokoju, który znajduje się tutaj, będziemy mieć widok na zachodzące słońce na plaży. Z hotelu, w którym wczoraj spędziliśmy pierwszą noc, e, tego przy lotnisku, mieliśmy niecałe trzy godziny drogi tutaj. No i tak jechaliśmy sobie przez, jakby przez tą Kostarykę. Naprawdę fajnie to wygląda. Jest bardzo bujna e, roślinność, bardzo różnorodna i bardzo dużo ładnych ptaków. Zresztą nie wiem, czy to będzie widać, ale, ale tak tuż przy linii morza lecą właśnie takie wielkie ptaki. Godzina siódma rano, proszę, mama idzie biegać. Tam dzieci w oddali znoszą kokosy. No i tak to u nas wygląda. Jetlag nas trochę trzyma, ale jest bardzo ładnie. Fajnie, bo jest tak jeszcze rzeźko. W trakcie dnia jest bardzo gorąco, a teraz rano, jak słońce jeszcze tak nie przygrzewa, to jest naprawdę, naprawdę fajnie. Ale jaki wielki! Przyjechaliśmy właśnie na taki spot niedaleko naszego hotelu, gdzie widać przepiękne i przeogromne papugi. Nie wiem, czy na kamerze to widać, ale dosłownie tutaj nad moim palcem siedzi jedna taka bardzo kolorowa papuga i czekamy na taki moment, aż one będą lecieć. No właśnie, widać trzy.
To są ary żółtoskrzydłe, tak się nazywają te papugi.
Hello, witam się z wami w kolejnym dniu. Jedziemy właśnie e, na targ z owocami.
Ale najpierw oglądamy mrówki no, no, noszące liście.
Lokalny.
I one tam, tam daleko idą, spójrz, patrz tutaj, o. I jeszcze dalej w dżunglę wchodzą.
Ciekawe, po co im tyle liści. Witam was w naszej kuchni. Dzisiaj robimy obiad. A nagrywam to, ponieważ robimy takie chlebki kostarykańskie. Tak to wygląda, tak się prezentuje. Chciałam nieskromnie powiedzieć, że wyszło nam przepyszne. Mówię nam, ponieważ ja robiłam chlebki, a tata robił salsę. I naprawdę jest mega, mega pyszne. Te chlebki wyczytałam, że to jest jakieś takie tradycyjne w ogóle kostarykańskie, no nie wiem, jedzenie, część obiadu. I naprawdę jest bardzo, bardzo smaczne. Więc yy, udało nam się. A teraz życzcie mi smacznego, a ja jem. Chodźcie surfować razem z nami!
Hello!
Hello!
Witamy Was w kolejnym dniu. Właśnie jesteśmy w drodze do parku, ale za chwilę zawracamy, ponieważ okazało się, że na dzisiaj nie ma biletów. Ale na szczęście kupiliśmy bilety już e, na jutro. Jeszcze nie wiem, co będziemy dzisiaj robić, ale jedziemy bardzo e, taką ładną drogą otoczoną zielenią. Więc popatrzcie sobie.
I kominami.
Jesteśmy właśnie na zawodach surferskich.
Cześć, jesteśmy na wycieczce. Powiedz nam, gdzie jesteśmy i co będziemy robić.
W Parku Narodowym Manuel Antonio i będziemy oglądać dzikie zwierzątka.
Jeszcze nam powiedz, jakie chciałbyś zwierzę najbardziej dzisiaj zobaczyć.
Leniwca i tukana, a może i pumę.
Mój ulubiony leniwiec i małpy.
Ja małpę już widziałam, leniwca i tukana, może papugi już widziałam.
Jest. Ja bym chciała zobaczyć najbardziej leniwca i mrówkojada, ale to chyba nie tutaj.
Wiem, właśnie chciałam to powiedzieć, mrówkojada. Albo pance- tego, pancerza, czy jak mu tam.
Pancerze. Dojazd z naszego hotelu tutaj zajął nam około półtorej godziny, wliczając przerwę na kawę.
Dokładnie.
Pani bardzo długo robiła kawę. Tak to byśmy jechali nieco ponad godzinę.
Godzina dwanaście.
I dostaliśmy takiego pana przewodnika, który będzie szedł z nami przez dżunglę, szukał dla nas zwierząt, no i pewnie też coś o nich opowiadał.
Okej, okej.
On mówi, że ta woda jest niebieska, bo tutaj są takie minerały, które w połączeniu ze sobą dają właśnie niebieską wodę.
Niebieski kolor.
I mówi, że żyją tutaj krokodyle, krewetki i ryby. Hi guys! Przyjechaliśmy dzisiaj do miasta. Jedyny dzień, kiedy wyglądamy jak normalni ludzie, a nie jak po prostu takie wymoczone w morzu i w basenie wywłoki. E, szukamy jakiejś kolacji. Miasto, w którym jesteśmy, nazywa się Haso. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo jest dosyć głośno. Tak się prezentuje. No i tak jak mówię, przyjechaliśmy zjeść jakąś kolację, poplątać się trochę, pochodzić i tak, zobaczymy, czy znajdziemy coś dobrego. Dotarliśmy do meksykańskiej restauracji. Bardzo tutaj jest ładnie, co prawda trochę długo, długo się czeka na jedzenie, ale niektórzy już mają. Proszę, tato, powiedz nam, co masz.
A jakiegoś chickena.
Z ryżem, to jest nasze coś jakieś.
Tak, to jest ryż.
Lena, co masz?
Mam fish finger.
Rybkę i frytki.
A ty co masz?
Placuszki z chicken, chickenem, guacamole i sałateczką z pomidorów.
Quesadillę tak zwaną. To są nasze nachosy, nie wiem, czy to widać, ale porcja jest gigantyczna. A tu są nasze tacosy ze shrimpami. Hello, dzisiaj jesteśmy w kolejnym parku narodowym. Ten nazywa się Karea. Jeżeli dobrze to czytam. Ten park narodowy jest trochę mniej popularny. Szukaliśmy takiego, ponieważ ten, w którym byliśmy wcześniej, był jednym z tych częściej uczęszczanych, przez co ludzi było sporo, ceny były dosyć duże, a ostatecznie nie byliśmy jakoś super zadowoleni. E, więc dzisiaj postanowiliśmy udać się do takiego mniej uczęszczanego, żeby móc porównać te dwa parki i zobaczyć, czy jakby ma to sens, że ten, który będzie trochę mniej uczęszczany, będzie miał mniej, mniej ludzi, może, e, może będzie trochę lepszy, a może nie. Zobaczymy. Zobaczymy, ile uda nam się zobaczyć zwierząt. E, tamten, w którym byliśmy wcześniej, był nad morzem, a ten, w którym jesteśmy teraz, jest trochę bardziej w dżungli, trochę bardziej w lesie, trochę bardziej w górach. E, moje oczekiwania na dzisiaj to zobaczyć tukana, bo w poprzednim parku nie udało nam się zobaczyć. E, I chciałabym też zobaczyć koliberka.
Jeszcze zapytam.
Zapytamy resztę rodziny, co oni chcieliby dzisiaj zobaczyć. Ostatnio prawie każdy typował leniwca i tego leniwca udało nam się zobaczyć nawet dwo-, dwukrotnie, więc zobaczymy, co dzisiaj, na co dzisiaj czekają, co dzisiaj chcieliby zobaczyć. Co dzisiaj chcielibyście zobaczyć? Ostatnio prawie każdy typował leniwca i tego leniwca udało nam się zobaczyć, a dzisiaj co?
Kolibra
Ty chciałabyś zobaczyć kolibra.
i tukana.
Tukana.
A ja bym chciał zobaczyć dla odmiany kolibra i tukana.
Tatuś? Aha. A ty?
A ja mrówkojada, kolibra i tukana.
Yy, mrówkojada, kolibra. Yy.
Chciałam wam pokazać dźwięki dżungli. Mieliśmy bardzo trującą żabę. Była malusieńka, ale pan mówi, że jest najbardziej trująca z wszystkich, które są tutaj na Kostaryce. A teraz tam jest czarna iguana.
O, widzę, widzę, widzę.
Stąd ją widać może trochę bardziej. Tu w krzaczkach.
The iguanas you can find it in garden.
Tam na gałęzi siedzi sobie małpka, śpi sobie. Nawet chyba są dwie.
See that one moving twenty-four seven. They never stop.
No, no.
Czerwone.
Tak wygląda teraz nasza plaża. Fale są ogromne. E, zresztą widać to, widać to po surferach, którzy wylegli i, i sobie śmigają na falach. Tego, co tutaj jest, nie było. Tego również nie było. Tego również nie było. Tu był malusieńki strumyczek wody. Dosłownie, nie wiem, malusieńka rzeczka na głębokość do kostek. Teraz jest tutaj wody, myślę, że przynajmniej spokojnie po kolana. I tam właśnie, gdzie stoi mój tata, widziałam przed chwilą krokodyla. Wielki krokodyl wchodzący leżał sobie najpierw tu na plaży, a następnie wczołgał się do rzeki. Więc nasza plaża nie jest już wolna od krokodyli. Mamy teraz malusieńką plażę. Chodzi mi o, o szerokość tej plaży ze względu na fale, które, które po prostu z godziny na godzinę są coraz większe, zabierają coraz więcej tej plaży, bo jest po prostu ogromny przypływ. I mam na myśli tą rzekę, w której aktualnie pomieszkują krokodyle. Przynajmniej jeden, przynajmniej jednego widziałam. E, a jak poszłam zakomunikować reszcie rodziny, że ten krokodyl tutaj jest, to mój tata powiedział, że w takim razie dobrze mu się wydawało i że wczoraj w tamtych krzakach właśnie widział też jednego, ale pomyślał sobie, skąd tutaj krokodyle. Więc tak. My na szczęście, szczęście w nieszczęściu za parę dni wyjeżdżamy, więc yy, no już zbyt dużo w tym morzu się nie pokąpiemy, ale no jednak yy, jest to dosyć takie stresujące <laughs> mieć z tyłu głowy myśl, że, że w każdym momencie na plaży można napotkać na krokodyla. Tak się to prezentuje z tej strony. To nie jest tak, że ta rzeczka yy, jest tylko tam, że to jest taki zalew, który się wlał. Ona się wlała aż tutaj, poszerzyła się. Przysięgam wam, że tutaj dosłownie nic nie było. Tutaj było suchusieńko. Może płynął strumyczek szerokości, nie wiem, dwóch metrów, e, może półtorej na głębokość wody do kostek. A teraz? <laughs> A teraz szukam tu krokodyla. Hello! Witam się z wami dzisiaj sama, ponieważ moi rodzice z moimi siostrami pojechali na nurkowanie gdzieś na taką plażę w stronę Haso. Plaża podobno z Białymi, z białym piaskiem. Czekajcie, muszę wam coś pokazać, nie wiem, czy to będzie widać, ale chyba o tym mówiliśmy ostatnio. Tam jest wiewiórka. Widzicie, jak coś kapie? Tam jest wiewiórka, która normalnie wygryza sobie dziury w kokosach i zjada te kokosy od środka. O, nawet są dwie. I właśnie wygryzły dziurę w kokosie i leje się woda kokosowa. E, tak to u nas właśnie wygląda. A jak już wygryzą tego kokosa od środka i on jest już po prostu taki lekki, to go zrzucają i on spada tutaj, więc naprawdę trzeba uważać, bo e, <laughs> no, bo już parę razy prawie spadł nam na głowę. No i teraz jak ta woda się wylała, to one sobie wejdą do środka i będą sobie wyjadać tego kokosa od środka. No, w każdym razie wracając. Moi rodzice z moimi siostrami pojechali nurkować na jakąś taką tutaj plażę niedaleko. Ja zdecydowałam się zostać, bo y, praktycznie zaraz po powrocie mam egzamin, więc muszę siedzieć się uczyć. Y, no a na plaży niewiele bym zrobiła, a ta plaża, którą tutaj mamy, <laughs> pasuje mi, więc, y, więc no, więc ja za chwilę zabieram się za naukę. Jeszcze tylko chwilę się ponapawam tutaj widokami, y, bo naprawdę, naprawdę jest super. Y, wczoraj mówiłam wam o tym, że plaży prawie nie ma. Dzisiaj plaża jest trzy razy większa do tej, co była wczoraj. Jest odpływ, fale są też znacznie mniejsze i, i wygląda to przepięknie. No niestety, niestety to już są nasze ostatnie dni tutaj, bo dzisiaj jest sobota, a my w poniedziałek stąd wyjeżdżamy. Jedziemy do jeszcze jednego hotelu, ale to już będzie taki hotel stricte przy lotnisku.